Nagrywamy pakowanie zamówienia numer sto piętnaście osiemset dwadzieścia jeden. Pakowanie zaczynamy od dużej paczki Jelly Fruits w kształcie owocków. Dalej mamy uwielbiane przez wielu chipsy Takis Blue, piekielnie ostre danie z makaronem marki Samyang trzy razy spicy. Do tego lizak z chili inspirowany Takis Fuego. Dalej mamy niezwykle popularną winogronową amerykańską Fantę, a także amerykańską wersję napoju Coca-Cola o smaku wiśniowo-waniliowym. Do tego limitowana edycja Pepsi o smaku pianek Marshmallow Peeps, tajski napój z galaretką Mogu Mogu o smaku truskawkowym, amerykańskie mega ostre chrupki Herr's z papryczką Carolina Reaper oraz brazylijski Snickers o smaku marakuja. Jak myślicie, ile kosztowała cała paczka? A Tobie dziękuję za zamówienie.
A jeśli lubisz tego typu filmiki, to już teraz zaobserwuj nasz profil.
Produkty z tego filmiku dostaniecie w sklepie Słodyczowo, czyli słodyczowo kropka p l.